W dzisiejszym Gminnym Fleszu turniej Międzyszkolnej Ligi Szachowej, który odbył się w Koronowie, zapowiedź konkursu na zadania z zakresu sportu, podsumowanie konkursu plastycznego na świąteczną kartkę bożonarodzeniową, życzenia burmistrza Koronowa z okazji Świąt Bożego Narodzenia wraz ze specjalną kartką świąteczną i życzeniami także od przewodniczącej Rady Miejskiej w Koronowie. Zapraszamy.
Dzisiaj gościmy w Koronowie na trzeciej rundzie Enea Operator Międzyszkolnej Ligi Szachowej. Jesteśmy tu po raz drugi, tym razem mamy okazję grać w hali widowiskowo-sportowej. Przyjechało ponad 50 uczestników, dobrze się bawimy, także mam nadzieję, że puchary ufundowane przez Urząd Miasta i Gminę Koronowa przypadną do gustu naszym uczestnikom. Zawody skierowane są do dzieci w wieku tak naprawdę od 5 lat do 20 roku życia. Mamy trzy grupy wiekowe do 9, do 13 i do 20 lat. Osobna kategoria wśród dziewczynek i chłopców, także na każdym turnieju mamy do rozdania 12 pucharów i 24 medale. Nagrody otrzymuje każdy uczestnik. Jest to cykl generalnie zawodów, które trwają od, tak jak rok szkolny, czyli od września do czerwca. Cykl składa się z 10 turniejów.
Burmistrz Koronowa 9 grudnia ogłosił otwarty konkurs ofert na wykonanie w 2021 roku zadań publicznych przez podmioty niezaliczane do sektora finansów publicznych w zakresie rozwoju sportu. Oferty wraz z załącznikami należy składać w Biurze Podawczym Urzędu Miejskiego w Koronowie w terminie do 4 stycznia 2021 roku do godziny 15:30. Więcej informacji na temat konkursu można znaleźć na stronie www.koronowo.pl lub w Biuletynie Informacji Publicznej Gminy Koronowo w zakładce Organizacje pozarządowe, Zdrowie, Sport.
W imieniu organizatorów Stowarzyszenie Koronowo Budzi Się oraz Urzędu Miejskiego w Koronowie i Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury w Koronowie jest nam niezmiernie miło poinformować Państwa, że pierwszy gminny konkurs plastyczny na kartkę bożonarodzeniową cieszył się ogromnym zainteresowaniem. W konkursie wzięło udział 75 uczestników w wieku od 5 do 18 lat z gminy Koronowo. Jesteśmy pod ogromnym wrażeniem Waszych prac. Każda z nich jest piękna i wyjątkowa, a wszyscy uczestnicy zasłużyli na serdeczne gratulacje, słowa uznania oraz nagrodę. Zadaniem konkursowym było samodzielne wykonanie kartki bożonarodzeniowej, uwzględniając elementy krajobrazu i miejsc charakterystycznych dla naszej gminy. Przy ocenie prac konkursowych komisja zwracała szczególną uwagę na oryginalność pomysłu oraz sposób jego przedstawienia i ujęcia, zgodność z tematyką konkursu oraz ogólne wrażenia estetyczne.
Efektem długotrwałych obrad komisji było przyznanie następujących miejsc. W kategorii wiekowej 5 do 6 lat pierwsze miejsce zajęła Julka Szymańska z Wiskitna, drugie miejsce Kornelia Gogolińska z Samociążka, a trzecie miejsce Iga Bobola z Mąkowarska. Wyróżnienie otrzymała Klara Piskorska z Koronowa. W kategorii 7 do 10 lat pierwsze miejsce otrzymała Zuzanna Kochańska z Wierzchucina Królewskiego. Drugie miejsce przyznane zostało Anastazji Radwan z Koronowa, a trzecie miejsce otrzymał Mikołaj Spychalski, też z Koronowa. Wyróżnienie trafiło do Antoniny Mitery z Samociążka. W kategorii wiekowej 11 do 14 lat pierwsze miejsce zdobyła Paulina Kończalska z Sarna. Drugie miejsce Barbara Sikora z Mąkowarska, a trzecie miejsce Patryk Bąkowski z Popielewa. Wyróżnienie trafiło do Klary Radej z Koronowa. I w kategorii najstarszej od 15 do 18 lat pierwsze miejsce otrzymała Klaudia Eichberger. Drugie miejsce również Klaudia Jarosz, a trzecie miejsce przyznane zostało Klaudii Burkiewicz. Wyróżnienie otrzymały dwie dziewczynki, Sandra Edyk oraz Zuzanna Falkowska. Wszystkie wymienione dziewczyny pochodzą z Koronowa. Nagroda specjalna burmistrza Koronowa, oficjalna kartka bożonarodzeniowa w roku 2020 przyznana została 14-letniemu Filipowi Śpicy z Koronowa. Dodatkowo przyznano również nagrodę publiczności, którą otrzymała 8-letnia Anastazja Radwan, również z Koronowa. Uroczyste wręczenie nagród oraz dyplomów laureatom konkursu odbyło się w siedzibie stowarzyszenia z zachowaniem wszelkich wymogów sanitarnych. Doceniając trud i wkład pracy, jaki został włożony przez każdego z uczestników, jednomyślnie uznaliśmy, że każdemu należy się nagroda oraz dyplom. Można je odbierać w MGOK-u w Koronowie przy ulicy Szosa Kotomierska 3 w godzinach od 8 do 15:30, zarówno przed świętami 21, 22 grudnia oraz zaraz po świętach 28, 29 i 30 grudnia. Podsumowując, składamy serdeczne podziękowania dla wszystkich uczestników konkursu oraz ich rodziców, nauczycieli i wychowawców, którzy zmotywowali do działania. W imieniu Stowarzyszenia Koronowo Budzi Się składamy serdeczne życzenia świąteczne, zdrowych, radosnych oraz rodzinnych świąt, a także wszelkiej pomyślności w nowym 2021 roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć wszystkim mieszkańcom przede wszystkim zdrowia, wszelkiej pomyślności, spełnienia marzeń i spokojnego i pozytywnego patrzenia w rok przyszły. Wszystkiego dobrego.